Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Zdrowia. Z nami przedstawiciele Zespołu Szkół nr 1 w Tychach. Co się dzieje dzisiaj w Parku Miejskim? Co organizujecie?
Dzisiaj jest taki nasz Dzień Szkolny Zdrowia. Ten Dzień Zdrowia obchodzimy co roku, a dzisiaj chcieliśmy go uczcić specyficznie, to znaczy rano były wykłady u nas w szkole na temat chorób wektorowych, natomiast teraz o godzinie 11:40 przyszliśmy tutaj pod żyrafę, żeby radośnie poćwiczyć przy muzyce i żeby zachęcić również mieszkańców do tego ruchu, ponieważ dzisiaj mamy tyle chorób cywilizacyjnych, chcielibyśmy podkreślić, jak ważny jest ruch, jak ważne jest zdrowe odżywianie. Jest to dla nas bardzo istotne. Chodzi o naszych uczniów, którzy mają już teraz bardzo dużą świadomość na ten temat.
Raz, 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 raz. Góra, dół, góra, dół. Przespoli na pole podmoku, proszę bardzo. Obszerne krążenia, tak jest.
Czy takie akcje mają sens, twoim zdaniem?
Oczywiście, że takie akcje mają sens. Myślę, że to wpływa bardzo, bardzo tak owocnie na to, jak nasi uczniowie będą spędzać czas po szkole. Mimo że mamy mało czasu na ruch i sport, to właśnie takie akcje pomogą nam wejść jakby w takie nawyki, te dobre nawyki, które naprowadzą tych młodszych i właśnie przykładem nas starszych, jak to powinno wyglądać właśnie na co dzień.
A na co dzień w życiu przestrzegasz zasad, na przykład zdrowego żywienia? Starasz się myśleć o profilaktyce?
Oczywiście, że tak, staram się nie jeść żadnych takich fast foodów, alkoholu też unikam, wszystko powinno mieć swoje miejsce i czas. Póki co nie mam potrzeby, żeby jakoś się napakowywać takimi świństwami, więc staram się raczej żyć zdrowo.
Sport uprawiasz?
Tak, trenuję 6 razy w tygodniu, tam w zależności od tego, jak mam czas, jak się czuję, w miarę możliwości.